Kolejna funkcjonalność to implementacja wyświetlania cytatów. Widzimy, że cytaty na przemian pokazywane są w różnych kolorach. W naszej statycznej aplikacji mamy dwa przykładowe cytaty zaszyte w kodzie H T M L i też są wyświetlane w różnych kolorach. Przejdźmy do kodu i zaimplementujmy tą funkcjonalność. W aplikacji pokazujemy gotowe cytaty, które znajdują się w katalogu Models i w pliku database kropka T S. W tym pliku przechowujemy listę cytatów, a cytat jest reprezentowany przez interfejs Quotation. Musimy pobrać tą listę do klasy komponentu AppComponent. W klasie komponentu tworzę pole quotes. Przypisuję mu typ, którym jest lista obiektów Quotation. Do pola quotes przypisuję listę quotes, która pochodzi z naszego pliku database kropka T S. Musimy także pamiętać, aby mieć zaimportowany typ quotation oraz listę quotes w klasie naszego komponentu. Ja importuję je za pomocą wygodnej funkcji WebStorm. W ten sposób pobrana lista jest gotowa do działania. Spróbujmy zatem przygotowaną listę wyświetlić w widoku H T M L. Wszystkie elementy wyświetlamy pod elementem div z klasami col S dwanaście. W tym elemencie div mamy dwa elementy z klasą card. Zwinę obydwa elementy dla czytelności. To właśnie one reprezentują te dwa statyczne cytaty. Widzimy teraz, że cytaty mają różne klasy, akcent cztery i akcent pięć. To one są odpowiedzialne za różne kolory. My oczywiście wykorzystamy jeden element, ale chcemy na przemian dołączać różne klasy kolorów. Użyjemy zatem ngFor i jedną z jego właściwości, a mianowicie możliwość otrzymania informacji, czy indeks jest parzysty czy nieparzysty. Na tej podstawie będziemy raz dołączać klasę akcent cztery, a raz klasę akcent pięć. Na jednym elemencie div używam ngFor. Iteruję tutaj po liście quotes i pobieram kolejne elementy z listy, które są cytatami do wyświetlenia. Korzystam także z opcji pobrania nieparzystego indeksu, który jest przypisany do zmiennej odd. Teraz wykorzystamy dyrektywę ngClass. Jest to specjalna dyrektywa Angulara i służy do dołączenia klasy do elementu pod pewnym warunkiem. Gdy odd jest true, to dodaj klasę akcent cztery. Gdy nie jest true, to dodaj klasę akcent pięć. NgClass poznamy jeszcze szerzej przy stylizowanej aplikacji, ale w ten sposób możemy dynamicznie dodawać klasę C S S do elementu H T M L pod pewnymi warunkami. Musimy jeszcze usunąć klasę akcent cztery z elementu div, na którym operujemy, ponieważ będzie teraz dodawana dynamicznie przez ngClass. Jeżeli mamy teraz dostęp do danych z cytatów, to możemy je wyświetlić w odpowiednich miejscach. W elemencie span, gdzie mam ustawioną klasę cardTitle, wyświetlam za pomocą interpolacji pole sentence. Poniżej wyświetlam autora, używając interpolacji. W kolejnym elemencie span, gdzie wyświetlana jest na stałe liczba siedem, wyświetlam pole votes z obiektu quotation. Pozostało nam jeszcze usunięcie statycznego elementu div, który był drugim cytatem. Usuwamy więc zbędny kod. Możemy teraz zobaczyć aplikację w przeglądarce. Lista cytatów wyświetla się i widzimy przemienne kolory dla każdego cytatu. Zaimplementowaliśmy więc kolejną funkcjonalność w naszym starterze.